Cześć! Dzisiaj mam dla Was kolejny film, na którym pokażę Wam konkretny trening na ergometrze wioślarskim. Dzisiaj zrobimy sobie trening z progresją, trening progresywny, także będzie konkretnie i dość szybko. Zapraszam do oglądania.
Ok, o co chodzi z tym treningiem progresywnym? Chodzi o to, że na danym odcinku czasowym czy na danym dystansie wiosłujemy z coraz większym obciążeniem. Czy to będzie coraz większa moc, czy to będzie coraz większe tempo, czy obydwa te parametry, nie ma znaczenia. Tutaj jakby kwestia wyboru dla Was, ale po prostu chodzi o to, żeby to tempo nam, ta moc narastały w miarę upływu czasu czy w miarę upływu dystansu na danym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam taki trening 5-minutowy, gdzie będziemy wiosłować 3 minuty dość spokojnie, później minutkę szybciej i minutkę najszybciej i też najmocniej. Także pokażę Wam, jak połączyć obydwa elementy, i szybkościowe, i siłę wiosłowania, tak żebyście zobaczyli po prostu, jak to wygląda. Kamerka powędruje na monitor, będziemy tutaj wszystko sobie śledzić na bieżąco, a ja w miarę możliwości będę opowiadał, jak to wygląda. Ok, na monitorze ustawiłem 3 minutki. Po 3 minutach wskoczy nam kolejna minuta i po minucie kolejna minuta. Także będzie sobie to wszystko na bieżąco tutaj będziecie widzieć. Zaczynamy wiosłowanie. Tempo dość niskie i spokojne waty. Wiosłujemy sobie dość spokojnie. W tym momencie nawet bardzo. Ten odcinek 5-minutowy jest bardzo przyjemny. Osobiście bardzo lubię ten trening.
Można się zmęczyć, jak kilka takich piąteczek pociśniemy. I za chwilę podnosimy tempo i machę jednocześnie. I leci. Trzeci krąg.
Tak jak widzieliście na monitorze, odcinek trwał 5 minut. Pierwsze 3 minuty były na poziomie tempa 20, 150 W około. Drugi odcinek, czyli ta minutka środkowa, była na poziomie 200, 210 W w tempie 22, 23. I trzecia część, czyli ta ostatnia minuta, była na poziomie 27, 28 końcówka i 250 nawet do 270 W. Był postęp i na tempie, i był też postęp na mocy. I taki trening może zrobić każdy z Was, niezależnie od tego, czy jesteście początkujący w wiosłowaniu, czy jesteście już bardziej zaawansowani. Ta wersja, którą ja pokazałem, można powiedzieć, jest taką wersją średnią, która rozwija taką wytrzymałość już troszkę taką bardziej zaawansowaną, nazwijmy to, gdzie ten pierwsze 3 minutki to jest taka jazda tlenowa, wytrzymałościowa, coś co każdy tak naprawdę w pewnym stopniu potrafi. Każdy kolejny próg w moim treningu już zbliżał mnie do takiej szybkości, do takiej wytrzymałości konkretnej. To była moja wersja treningu. Inne wersje treningu mogą wyglądać tak, że jeśli jesteś początkujący, to możesz po prostu górny pułap ustalić sobie dużo, dużo niżej i spróbować jechać w tym samym tempie, ale dorzucić sobie tylko troszkę watów, tak żeby tą moc starać się budować. Jeżeli jesteś bardziej zaawansowany albo szykujesz się pod jakieś zawody, albo chcesz na przykład mocno, jak to mówią, przepalić rury w organizmie, to możesz na przykład ten trening, który ja jechałem, Pocisnąć od razu z wysokiego tempa, czyli przykładowo z tempa 28, potem wejść na 30 i potem jeszcze coś dorzucić ekstra. I wtedy będzie ten trening bardziej szybkościowy, bardziej taki już wytrzymałościowy, blisko tej wytrzymałości submaksymalnej. A jeżeli jesteś początkujący, to rozwijaj sobie tę wydolność podstawową tym treningiem, ale na dużo niższych obciążeniach. Całe objaśnienie tego treningu znajdziecie w opisie filmu. Tam również zostawiam Wam inne przykładowe tego typu treningi. Zapraszam Was na moją stronę ergotrener.blog. Tam również pojawi się duży artykuł na ten temat. Zapraszam Cię również do naszej grupy na Facebooku. Tam dzielimy się swoimi treningami, nie tylko wioślarskimi, ale również biegowymi, również treningami na rowerze. Mamy fajną społeczność, która robi coś, także można złapać troszkę motywacji. Zapraszam Cię do poprzednich filmów, tam znajdziecie też inne ciekawe treningi i to, jak kształtować swoją technikę wiosłowania, żeby to wiosłowanie było bezpieczne i bardzo, bardzo komfortowe dla Was. Już niedługo kolejne treningi, także zapraszam do subskrypcji kanału i do zobaczenia. Cześć.